Nie wiem, jak to pokazać do tej miniaturki. Będzie pachnąco, kolorowo i pielęgnacyjnie. Jeżeli jesteście ciekawi, produkty zużyłam w ostatnim miesiącu, jak mi się sprawdziły i co o nich myślę, to zapraszam Was do dalszej części.
Jakie produkty?
Jedziemy. Dobra. Zaczynamy. Słuchajcie, zaczniemy zapachowo. Francuskie perfumy. Francuskie perfumy to jest coś, co kocham, uwielbiam. Jest film na moim kanale z tym zamówieniem i z tymi numerkami. Zresztą film, który bardzo Wam się podoba, jest najchętniej oglądany. Ja przyznam, że też uwielbiam robić filmy o zapachach i na pewno takie jeszcze będą na moim kanale. Nie martwcie się. W każdym bądź razie zużyłam dwie różne pojemności i to są dwa takie zapachy, które no naprawdę trzydzieści sześć to jest odpowiednik, słuchajcie, Dolce Gabbana Light Blue. No to jest dla mnie klasyk, słuchajcie, to jest zapach, do którego ja powracam. Są momenty w moim życiu, że wracam do tego zapachu. Zużyłam teraz obecnie wiosna pachnie u mnie zieloną herbatą i ogórkiem, ale myślę, że już lato to będzie znowu powrót do Dolce Gabbana Light Blue, bo uwielbiam ten zapach, często będzie u mnie też gościł, bo ja bardzo często do niego powracam. A to jest siedemset trzydzieści trzy odpowiednik Hugo Boss Alive. Bardzo mi bardzo dobrze się utrzymywał. Jest to taki zdecydowany, to jest taki, wiecie, zapach, bym powiedziała, która wie czego chce, zdecydowana, z pazurem, piżmo. Bardzo lubię i często jak miałam takie, wiecie, dni, gdzie potrzebowałam takiej dodatkowej pewności w swoim działaniu, to ten zapach Hugo Boss Alive zawsze mi podbijał. Tutaj są takie zapachy, teraz jeszcze Wam pokażę, które długo zużywałam, no bo jak odkryłam francuskie perfumy, no to one tak jakby, wiecie, schodziły dłużej, tak? To jest, słuchajcie, All Night. Długo zużywałam, tutaj w ogóle takie są drobinki złota były. Ale co wiecie, jak się psi... Serio? Jak psiknęliście, to, to, to nie wiem, to nie brudziło jakoś tam bluzki czy coś. All Night by Sandra, Sandra Kubicka. Jakbym mogła Wam mm, I to jest w Rossmannie ten zapach, z Rossmanna, tak mi się wydaje. Długo zużywałam, bo to, to jest taki dość mocny zapach o kolorze właśnie takim złotym, taki pudrowy. Ja bym go porównała do Lady Million. Bardzo bym powiedziała, wiecie, Lady Million to jest Lady Million. Możecie sobie iść do perfumerii powąchać. Natomiast to jest Lady Million. O, aż mi spadła ta, ta, dobra, nieważne. Natomiast to jest taka Lady Million w wersji light i taka z Rossmanna. Nie wiem, nie chcę, żeby to zabrzmiało, wiecie, no tańsza wersja, nuty zbliżone i jest dość mocny i długo utrzymujący się. Natomiast cena jest taka, wiecie, drogeryjna, więc powiedziałabym, że to jest Lady Million z Rossmanna. I ostatnia to już jest taka mgiełka z The Body Shop, z The Body Shop, słuchajcie, White Musk. To fajny, taki lekki, wodny, bardzo fajny. Także to zapachowo, słuchajcie, podkładowo. Wykończyłam Eveline Liquid Control. Ja mam w odcieniu zero dziesięć, to jest Light Beige. Świetny podkład. Są filmy na moim kanale, makijaże z tym podkładem. Pokrótce tak, jeżeli chcecie więcej uzyskać krycia, żeby ten podkład Wam dał więcej krycia, to proponuję Wam wklepywać go dłońmi. Efekt jest wtedy bardziej kryjący. Gąbeczką więcej się zjada i w moim odczuciu na mojej twarzy wyglądało to lżej. Ja lubię lekkie efekty, ale wolałam go wklepać dłońmi dłużej, na wtedy na dłużej starczał. Bardzo fajne dozowanie, długo go miałam, bardzo fajny i na pewno do niego powrócę, bo to jest właśnie, to nie jest matowy podkład, to jest taki satynowy. No same ochy i jachy i możecie sobie zobaczyć filmy z tym podkładem. I drugi podkład to jest Max Factor Miracle Second Skin. Zobaczcie, wykończyłam nawet tutaj jeszcze chyba mam, zostawię sobie na jeden raz. Widzicie, tutaj zero dwa kolor ja miałam. Właśnie lubię takie podkłady właśnie w tubeczkach, mogę je wykończyć tak naprawdę, wiecie, do końca i to jest dla mnie bardzo ważne, zwłaszcza jeżeli lubię podkład. Ten podkład robi drugą skórę. Tu jest zresztą mleczko kokosowe, bardzo ładnie nawilża, bardzo ładnie wygląda, naturalnie. Mogę go porównać, słuchajcie, do Kiko Milano. Test tego podkładu Kiko Milano Smart jest na moim kanale. Nawet to chyba w tym momencie jest ostatni, poprzedni film. Nawilżający, lekki, ale nie przykrywający, robiący drugą skórę, ale nie kamuflujący, wiecie.
Jest na moim kanale vlogowym test z tym podkładem. Podlinkuję Wam tutaj gdzieś zakładka się otworzy z tym filmem, albo pod spodem. Mhm. Tu też pod spodem, pod, wiecie, tytułem filmu Denka zostawię Wam link do mojego właśnie filmu z testem tego podkładu. Glam Doll Boost. Catrice Glam Glow Boost. Glam and Doll Glam and Doll Boost. Boost. Coś mi dzisiaj nie idzie, <laughs> ale z Catrice. Bardzo fajny tusz ze szczoteczką taką, zobaczcie, taką mm, drobniusieńką. Naprawdę tutaj aż trudno zobaczyć te, wiecie, włoski. To jest e, silikonowa. Bardzo dobrze rozczesująca, dająca się budować. E, no z tego co rozumiem tutaj doll, to że jak u lalki, tak? Glam i boost i w ogóle, tak, daje się. Natomiast te, ten tusz, wiecie co, on na, tak naprawdę on, on w stosowaniu na początku jest taki sobie, w środku jest dobry, a na koniec potrafi się po prostu kruszyć, że, że zostają Wam gdzieś tam plamki i on się okrusza. Natomiast ogólnie jest fajnym tuszem i ja często do niego powracam po prostu, bo daje fajny efekt, daje się budować i te rzęsy są takie nabustowane, powiedzmy, fajną mają taką objętość i są miękkie w ogóle, że nie nadaje im, wiecie, ja to lubię w rzęsach, że nie zostają takie sztywne, tylko one są takie mięciutkie. Natomiast on dość szybko potrafi się ukruszyć, wysuszyć. Jak coś, to z Catrice to jest właśnie jeden z moich ulubionych. Chyba jedyny. Z Catrice. Słuchaj, jeszcze będzie dobrze, a za chwilę będzie <laughs> coraz gorzej. Dobra. Eveline Big Volume Real Shock. Jest szczoteczka o wiele lepsza i tusz jest w moim odczuciu o wiele lepszy, bo na pewno się nie kruszy. Natomiast nie uzyskacie takiego efektu, wiecie, wow i takiego, że szok, no to no nie wiem. Nie, nie na moich rzęsach, szoku nie było, ale on na przykład był zawsze taką fajną bazą pod inne, pod, wiecie, tusze. Um, dawał bardzo taki naturalny efekt, ale nie kruszył się i ładnie się rozprowadzał i ta szczoteczka jest fajna, ale żeby Big Volume był, no to nie. Jak, uża-, jak użyłam, wiecie, odżywki, no to jeszcze tak, to tak, ale taki sam, żeby on Big Volume, no to nie na moich rzęsach. No i teraz będzie troszkę gorzej. Temptation Maybelline. Maybelline ma ogólnie Teraz mam? Tak, mam teraz brąz... Ma ogólnie dobre tusze, ale zauważam, że po latach albo moje rzęsy się zmieniają, albo coś w tych formułach się zmienia. To był świetny tusz. Ja go odkryłam, nie wiem, żeby Wam nie skłamać, z trzy lata temu, cztery lata temu. I to jeszcze w Faktorach, jeszcze na moim kanale vlogowym jest film w samochodzie, jak pokazuję Wam. Bardzo fajny tusz. To jest, on jest z tym, z kokosem. Fajna szczoteczka. Ja go kupiłam na promce. O, ona jest taka właśnie niesilikonowa i taka właśnie delikatna, ale ja nie wiem, co się z nim stało, że on w ogóle, wiecie, w ogóle go mi ciężko nałożyć na rzęsy, na same rzęsy. A kiedyś go używałam właśnie bez żadnych odżywek. Jakoś tak nie możemy się dogadać, nie uzyskuję nim żadnego efektu i nie chce mi się z nim męczyć, bo teraz mam o wiele fajniejsze tusze i po prostu, a on już dość jakiś czas, powiedzmy, a on już jakiś czas leży, wiecie, u mnie w toaletce, stoi bardziej w szafce, nie w toaletce. I nie używam go, więc się z nim żegnam i raczej już nie powrócę, bo, bo jakoś tak słabiej się dogadujemy. Przynajmniej słabiej się dogaduję z moimi rzęsami. I teraz będzie mm, jeszcze słabiej. To jest sławetny tusz. Jest test na moim kanale vlogowym. Też ten film podlinkuję Wam tutaj gdzieś na górze, zakładka się otworzy albo i też podlinkuję pod spodem, pod filmem. To jest naturalny maskara Revlon. Ja te, tej nazwy nie wypowiem, to jest francuska nazwa. Naturalny, wegański, świetna szczoteczka, wszystko ekstra. Zobaczcie, tutaj jest taka z takim mm, czubeczkiem zaokrąglonym, który pozwala tutaj bardzo ładnie te dolne rzęsy, dolne rzęsy malować. Bardzo fajne, wszystko fajne, natomiast nie mogę go używać codziennie. Nie mogłam go używać codziennie. Zobaczcie, bardzo ładny design. To jest wszystko wegańskie. Nie mogłam go używać codziennie, bo oczy mi łzawiły. Po prostu są tutaj jakieś olejki naturalne, bo to jest wszystko naturalne i on jest odżywczy. I bardzo ubolewałam, bo on bardzo ładnie się buduje, bardzo naturalnie, miękko, bardzo fajny tusz. No natomiast nie do stosowania dla mnie na co dzień, wiecie. Ja go tak bardzo długo zużywałam, od czasu do czasu, no a już teraz ten czas dawno, już wiecie, z rok będzie, jak go mam, więc mam inne tusze, które używam, no Powiem Wam, że jak robiłam test właśnie i jest film z tym tuszem, to było wielkie wow, aż z, z ciężkim sercem było mi na koniec dogrywać to, że zaczął mi uczulać. Bo po prostu go, wiecie, stos- robiłam pierwsze wrażenie wow, wow, ale i po tym pierwszym wrażeniu składam film i ten i używam drugi, trzeci dzień, a tu po prostu płacz. No i musiałam dosłownie dograć, słuchajcie, no że no niestety, ale uczula. I kończąc już o tych tuszach, to tak muszę zakończyć tak najsmutniej. To jest X X L Lashes, słuchajcie, firmy Beauty. Tą firmę możecie spotkać w Tedim. W Tedim są kosmetyki, wiecie, Tedi to jest taki ala sklep, coś jak Action, Pepco, Deals. Tam też są właśnie kosmetyki, tak? Chińskie, można powiedzieć. Słuchajcie, po pierwsze był zalakowany, więc nie mogłam... Dlaczego w ogóle wzięłam ten tusz? Zobaczcie w ogóle, jaką ma szczotę. Po prostu ta szczota to od razu w oko wchodzi. Totalnie brudzi, no ale wiecie, brudzi to brudzi, można sobie wytrzeć, tak? Mnie przeważnie każdy tusz ubrudzi, no ale ten po prostu nakładam, nakładam, ręka odpada i nic. A dlaczego w ogóle wzięłam ten tusz? Dlatego, bo tej firmy, słuchajcie, Beauty, chciałam Wam tutaj właśnie pokazać w Tedim, jak macie gdzieś w pobliżu Tedi, a macie paznokcie swoje, naturalne, ja mam krótkie ogryzki, genetycznie, niegenetycznie, ja nie narzekam, ale mam naturalne, to słuchajcie, tej firmy lakiery to jest jakiś sztos. To jest taki beżowy, taki nudowy kolor. W żadnej, wiecie, z sieciówek drogeryjnych te wszystkie dostępne lakiery, Maybelline, nawet L'Oreal, wiecie, Essence, te inne, ten jest tak trwały. Jedna warstwa wystarczy i już macie, wiecie, mleczny kolor na płytce i dodatkowo w ogóle nie odpryskują te lakiery. Tu taki różowy. No naprawdę, i ja teraz taka nowa edycja wyszła, taki brązowy. Też widzieliście chyba w jakimś już filmie. Bardzo dobrze utrzymują się na moich paznokciach. A mówię Wam o tym, bo ja mam naprawdę słabe takie, wiecie, paznokcie, bardzo delikatne, kruche, nieduże. I jeżeli lakier się utrzymuje na moim paznokciu, no to jest wow. I dlatego po tym, po tych lakierach, które sobie przetestowałam, bo ten kolor mnie, te, zaczęłam właśnie od tego, Ale i ta firma właśnie ma też czarne, ładne. Przegapiłam, był taki fajny niebieski, indygo kolor. Mają właśnie i teraz taka nowa edycja weszła. I, i po tych lakierach po prostu, no tak sobie zerknęłam na tusz. Mówię, no dobra, no jak lakiery są takie fajne, no to może tusz też. Mm-mm, nie. W żadnym wypadku nie sięgajcie po tusz Beauty z Tediego. Nie warto, on drogo nie kosztuje, ale nie warto żadnej złotówki na niego wydać. Natomiast ta, te, ten chyba, bo to jest taka nowa edycja, sześć złotych, a te pięć złotych, no to słuchajcie, nawet się nie zastanawiajcie, bierzcie w ciemno. Jeżeli macie naturalne, wiecie, paznokcie i szukacie jakichś trwałych, fajnych, kryjących yy, i fajnie się nakładających yy, lakierów, to tylko Teddy. O, i pędzelek mają taki fajny. Naprawdę. Polecam Wam. No dobra, to to lecimy dalej, już mi w gardle zaschło. Maybelline zero jeden, mam następny nowy, to jest moje must have, najlepszy ever korektor kryjący, budujący się, nawilżający moją dojrzałą strefę pod oczami, powieki. No to jest best of the best. Nie ma dla mnie lepszego korektora drogeryjnego yy, niż, niż Maybelline ten. Maybelline ten. Niż ten z Maybelline. Yy, I właśnie słuchajcie, muszę przypić, bo po prostu słońce to teraz takie wyszło. O, widzicie tutaj taki jakiś znak. Ale dobra, już połowę mamy za sobą. Połowę mamy za sobą. O, to może tak szybko. Taki przerywnik reklamowy. Słuchajcie, reklama. Moje polecenie po prostu. Lenor. Ja kiedyś właśnie jak robiłam denka kosmetyczne live na moim kanale vlogowym, to też Wam wspominałam o tym Lenorze i wspomnę, je, wspomnę jeszcze raz, to jeszcze, jeszcze last. What? Jeszcze raz. Lenor Silk Tree Blossom. To jest przepiękny zapach, ale e, oprócz tego, że to jest przepiękny zapach, to jeżeli nie suszycie ubrań w suszarkach, to to jest jeden z, z płynów, który po prostu nadaje miękkości e, tkaninom e, bez suszenia ich w suszarce. Ale i to może, o, wzięłam tutaj pudełko Syoss, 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 Syoss? Ja to przekręcam czasami nazwy, nie?
Ale to jest chyba dysleksja, wiecie? Albo po prostu nie dowidzę, no bo nie dowidzę, powinnam mieć okulary. Ale nie chce mi się ich zakładać. Dobra, Syoss. Po prostu o. Ta farba. I kolor osiem zero i pół. Nie wiem w tym momencie w podglądzie, jak moje włosy wyglądają. Wyglądają blondo, rude. Natomiast w realu, ja Wam mówię, jak w realu wyglądają. Wyglądają bardzo naturalnie. Nie są rude, nie są białe. To jest taki właśnie naturalny blond. Uwielbiam tą farbę. Pokrywa siwe włosy. Dodatkowo tutaj jest, słuchajcie, odżywka z kwasem hialuronowym, która rewelacyjnie wpływa w ogóle na moje włosy i w ogóle e, mam w zamiarze kupić sobie taką, wiecie, jakąś odżywkę do włosów właśnie z kwasem hialuronowym, bo dzięki tej farbie odkryłam, że bardzo dobrze kwas hialuronowy w maseczkach do włosów działa na moje włosy. Więc to jest beżowy blond, polecam Wam, mega mi się dobrze sprawdza, fajny kolor, naturalny, kryjący siwe włosy i ta farba nie jest, wiecie, taka ostra, nie śmierdzi tak bardzo, nie uczula i ma świetną maseczkę na włosy właśnie z kwasem hialuronowym. Tak, profesjonalne pokrycie, tu piszą pokrycie siwych włosów, potwierdzam. To jest, ta farba jest moim odkryciem. W zeszłym roku ją odkryłam. Wypróbujcie sobie, jeżeli takie odcienie Was interesują. Dobra, jedziemy dalej z włosami. Zużyłam odżywkę Isana. Boże, strasznie dużo dzisiaj gadam, nie? Blond. Jak chcecie, żebym mniej gadała, to piszcie. Isana Professional Blonde and Glass to jest z miodem i z rumiankiem. Bardzo fajna, taka lekka. Ja często do nich powracam i wiecie, lubię sobie tak przeplatać, bo mam jeszcze odżywkę z Bingo Spa, ale lubię tak przeplatać, żeby też włosy za bardzo się nie przyzwyczajały, bo później po pewnym czasie te produkty przynoszą odwrotny efekt niż na początku. Bardzo fajna. I jeszcze do włosów to wykończyłam, słuchajcie, jantar, mgiełka z wyciągiem z bursztyna, właśnie z bursztynu. Taka wcierka, ja tutaj sobie przy nasadzie, no i właśnie bardzo dużo, o, to są właśnie takie, zobaczcie, baby hair. Teraz tu sobie tak przyklepałam, więc nie będę ich ten, ale mm, bardzo długo ją zużywałam, chyba z pół roku albo i więcej, ale bardzo lubię i często powracam do niej i ona u mnie się świetnie sprawdza i o, baby hair rosną po niej. Ile gadam, słuchajcie, szybko teraz. Jeju!
Tak jest, mgiełka, dzień, tak jest, mgie, dzień bez mgiełki to dzień stracony. Dwie mgiełki z nutą miętu i granatu, to jest jeden, tak, to jest zapach mój, jeden z ulubionych ziai, jak nie ulubiony po prostu. Zresztą widać, dwie zużyłam. Dwie zużyłam dlatego, bo ostatnio mówiłam Wam, ja używam jeszcze tej takiej, którą najdłużej używam i dzięki której zobaczyłam, że moja dojrzała cera bardzo się lubi z kwasem hialuronowym i też dzięki mgiełce jagody akaja i kwas hialuronowy moja twarz, wiecie, zaczęła po prostu y, lepiej wyglądać. Y, nie kupowałam, bo po pierwsze wykupywane były i ta mgiełka droższa była niż pozostałe. Natomiast ja z doświadczenia ja długo używam mgiełek Ziai i każda mi się dobrze sprawdza i jeżeli, nie wiem, przez dwa trzy miesiące nie będę używała mgiełki z jagody akaja i kwas hialuronowy, to naprawdę moja twarz, nie wiem, <laughs> wiecie, raptownie, nie wiem, no nic się jej nie stanie, a tym bardziej, jeżeli używam innych tych mgiełek z Ziai, a non-stop używam po prostu mgiełek. Dlatego Wam mówię zawsze, że mgiełki są niedoceniane. To nie chodzi o to, że akurat ten mm, kwas hialuronowy, czy tutaj ten granat, czy mięta i tak dalej, ale chodzi o to nawilżenie, o składniki zewnętrzne. To naprawdę działa. A dojrzała cera, czy to problematyczna, czy nie, nawilżenie zawsze się jej przyda, tym bardziej jeżeli makijaż nakładacie. Czy po dniu, wiecie, ciepłym, suchym, mroźnym, przed wieczorem, czy przy biurku jak siedzicie, czy przy serialu. Naprawdę. Tak jak bierzecie szklankę wody czy herbaty, to tak samo można spryskać sobie buzię. Naprawdę buzia Wam podziękuje. O! Jeszcze jedne perfumy. Słuchajcie, spadły mi. Dobra. Yy, słuchajcie. Boże, ile to będzie trwało. Będę musiała coś wyciąć. Słuchajcie, Prêt-à-Porter Coty. To jest taki bardziej, bym powiedziała, męski zapach, ale z piżmem. I taki bardzo, powiedziałabym, sportowy. Jeszcze mam go tu trochę, też muszę sobie postawić, słuchajcie, żeby, bo takie perfumy, które już mam na wykończeniu, to stawiam sobie, wiecie, tak bliżej wyjścia albo koło biurka. Bardzo fajny zapach. Nie utrzymuje się tam, wiecie, za długo, ale to jest taki sportowy, piżmowy, tak bym go nazwała. Sportowy, piżmowy. Pre, i czy, że prêt-à-porter, wiecie, prêt-à-porter to znaczy, yy, no i właśnie to jest prêt-à-porter, bo myślałam, że to jest od couture.
Sorry, widzicie, to jest New York, Paris i to jest Prêt-à-Porter. A Prêt-à-Porter, czyli jak kolekcje są na przykład modowe Prêt-à-Porter, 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 to oznacza, że są to kolekcje takie codzienne. I właśnie bym tak powiedziała, że to jest taki zapach z piżmem, taki dość męski trochę, nawet bardzo, <laughs> nawet bardzo męski, ale słuchajcie, sportowy. Właśnie Prêt-à-Porter, nie haute couture, bo wiecie, haute couture to są te takie odjechane stylizacje. Takie, których na ulicach, takie stylizacje, których, które na ulicach trudno spotkać. A Prêt-à-Porter to jest taka moda na co dzień. I jak szukacie takiego zapachu męskiego z pazurem, ale lekkiego, sportowego, Prêt-à-Porter, to polecam Coty. No właśnie. Dobra. To był przerywnik. Dalej jedziemy. To już będzie szybko i, i ten L'Oreal mleczko uwielbiam. Mam teraz następne, tylko w mniejszej pojemności. To jest z różą. To jest, słuchajcie, jedno z najlepszych mleczek, mleczek, no tak, jakie używałam i bardzo dobrze, wiecie, działa na moją właśnie tutaj strefę pod oczami, nad oczami. Zauważyłam właśnie, że produkty, które zawierają coś z róży, bardzo dobrze działają tutaj na tą strefę koło oka, wiecie, tu. Więc bardzo fajny, teraz mam nowy, ale mniejszą pojemność. Płyn micelarny, cera wrażliwa z Nivea, bardzo fajny, domywający, często powracam do niego. Listerine Cool Mint, to wszyscy wiedzą, mój ulubiony. E, tutaj taki Joanna Sweet Care, bardzo fajny taki żel pod prysznic, czy tam do wanny, bardzo takie słodkie, lodowe zapachy i bardzo wydajny i bardzo gęsty, bardzo fajny. I to, słuchajcie, balsam do ciana, do ciana, balsam do ciała, bardzo fajny, bardzo fajny, bardzo nawilżający i też widzicie, róża jest. Bardzo ładnie wygładza, szybko się wchłania. Bardzo go lubiłam i bardzo taki, wiecie, wydajny, konkretny. Skin uwielbiam, często do niego powracam, wygładzający, on jest bardzo na, taki nawilżający, on jest wskazany właściwie, wiecie, chyba na, na wieczór. Mm, tak, krem na noc, na wieczór, ale ja go i na dzień stosowałam, jak miałam bardziej przesu-, prze, jak, ale ja go też na <laughs> dzień stosowałam, jak miałam bardziej przesuszoną cerę. Bardzo Wam polecam, wylizany do ostatka. Powracam do niego często i często. Widzicie, też, yy, też jest mgiełka z tej serii i to jest taka zapachowa mgiełka, która podobna jest do yy, Dolce Gabbana Light Blue, przypomina zapach. Gdan Skin, mgiełka też jest, możecie wypróbować, jest świetna.
Słuchajcie, dwie maseczki Japan Rituals, mm, mm, nic specjalnego. Ziaja e, Microbiome Balance, to taka e, jogurtowa w kremie, to tak jakbyście więcej kremu nałożyli. Mm, mm. E, I ostatnia Bielenda Skin Shot, to ampułkowa maseczka, minerały morskie, kwas hialuronowy, jest nawet test na moim kanale z tą maseczką. Fajna, lekka, nie robiąca krzywdy, bardzo fajnie nawilżająca, bo jest tu też kwas hialuronowy i starczyła mi chyba na dwa czy trzy razy. Ja po pierwszym razie jak używam, to zawsze do lodówki sobie wkładałam. Bardzo fajna i taka pobudzająca, żywa. Boże, wszystko. Nagadałam się w tym denku kosmetycznym, to takie jedno chyba z największych denek kosmetycznych w tym momencie, więc jeżeli dotrwaliście do końca, dajcie znać, kto dotrwał do końca.
Dziękuję. Wiosna.
Jeżeli dotrwaliście do końca, to wielkie serducho dla Was i dziękuję. I mam nadzieję, że nie zanudziłam Was, że trochę się pośmialiście i też dostaliście takiej wiosennej energii. No i widzimy się niedługo w następnym filmie. Nie będzie na pewno taki długi. Ale ja jestem gadułą, wiecie. Dziękuję Wam i widzimy się w następnym.